Szanowni mieszkańcy Łańcuta, zbliżają się święta Bożego Narodzenia i koniec roku. Jest to czas podsumowań, refleksji i nowych planów. Z tej okazji życzę wszystkim zdrowych, wesołych świąt w gronie rodzinnym i szczęśliwego nowego roku. A Boża Dziecina niech napełni nasze serca, nasze rodziny miłością, pokojem i nadzieją. Szanowni Państwo, wszelkiego dobra w roku dwa tysiące szesnastym.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy ziemi łańcuckiej, drodzy goście, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam, aby te święta były pełne pokoju, radości. Niech narodzone dziecię błogosławi w każdym dniu tych świąt oraz w nowym dwa tysiące szesnastym roku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia w imieniu samorządu miasta Łańcuta wszystkim mieszkańcom życzę przeżycia pięknych, spokojnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, błogosławieństwa Bożej Dzieciny, a w nadchodzącym roku dwa tysiące szesnastym wiele spokoju, wiele zdrowia, ludzkiej życzliwości i rodzinnej atmosfery przez cały rok.
Myśmy chcieli życzyć wszystkim wesołych świąt, mieszkańcom e, naszego miasta, naszej rodzinie.
Dużo zdrowia, szczęścia przede wszystkim, yy, świąt spędzonych z rodziną, dużo uśmiechu.
Uśmiechnij się. No i szczęśliwego nowego roku.
Wszystkiego najlepszego dla całego powiatu łańcuckiego i, i gminy Łańcut.
Już po raz drugi w naszej dzielnicy organizujemy środowiskowe spotkanie wigilijne dla naszej społeczności tutaj z naszej dzielnicy. Ale tradycyjnie, jak obrzęd wigilijny nakazuje, przyjmujemy do stołu wigilijnego również mieszkańców spoza naszej dzielnicy. Oby tradycji stało się zadość.
Szczęścia, zdrowia, no i pokoju. To najważniejsze.
A swoim najbliższym dużo zdrowia, błogosławieństwa Bożego. Wszystkiego co najlepsze.
Zdrowia. Myślę, że zdrowie jest najważniejsze, a w obecnej sytuacji jeszcze życzyłabym pokoju.
Boże Narodzenie to czas miłości i radości. Zasiądziemy dzisiaj wszyscy przy naszym wigilijnym wspólnym stole i zapomnimy choć na chwilę o naszych troskach i zmartwieniach. I życzmy sobie, aby to nasze życie było dla nas łatwiejsze i przyjemniejsze.
Pragniemy złożyć wszystkim nasze najlepsze życzenia. Niech miłosierdzie Boże ludzkie serca przemienia. Niech każde zło, nawet małe, dobroć i miłość pokona, a wtedy mały Jezus weźmie nas w swe ramiona.